dwanaście Pro Max jest <laughs> przerażająco wielki i nie umiem go jeszcze ogarnąć, żeby mi nie, nie, nie spadał na twarz. A więc witajcie, idą święta i bardzo dużo z waszych dzieciaków dostanie iPhony i chcielibyśmy dzisiaj opowiedzieć w takim bardzo dużym skrócie, którego iPhone'a wybrać, tak żeby zmieścić się w budżecie, który, który macie za, założony. Żeby było jasne, my nie sprzedajemy iPhone'ów, więc będę o tym opowiadał głównie w takiej, w, w takiej kategorii jak, jak dobrać iPhony pod to, co, co chcecie, co chcecie osiągnąć. Zaczniemy może od najmniejszego możliwego budżetu, czyli załóżmy, że macie budżet, budżet gdzieś na poziomie do pięciuset złotych. Nowe urządzenie, które możecie kupić, to jest iPhone pięć S. To jest bardzo fajny, mały telefonik, bardzo dobrze leży w dłoni, natomiast nie ma już wsparcia dla iOS czternaście, więc nie będzie miał też wsparcia na dla iOS piętnaście. W kwestii y, używanych urządzeń, które możecie kupić, to możecie kupić y, iPhone'a sześć S, który ma o wiele większy ekran, jest po prostu większą konstrukcją i też z tego co wiemy nie będzie miał wsparcia dla iOS piętnaście, które wyjdzie za, za rok. Jeszcze będzie miała, jeszcze będzie miał wsparcie dla, dla tego oprogramowania, które jest teraz, y, nadal ma. I teraz ym, tu jest najciekawsza, y, najciekawsze jakby zderzenie y, do wyboru, bo można też w podobnych pieniądzach kupić używanego S E. I one są pod względem podzespołów, y, te dwa urządzenia, absolutnie podobne, oprócz tego, że S E ma, y, ma mniejszy ekran, więc zupełnie y, lepiej leży w dłoni. Jeżeli byście y, trafili y, siódemkę, sugerowałbym zdobyć y, siódemkę. Na czym polega różnica między siódemką a sześć S? Siódemka już nie ma fizycznego przycisku, ma wirtualny przycisk tutaj, y, więc, więc jest to przycisk, który przeżyje dłużej. Jest też mocniejszym telefonem, w sensie ma lepsze podzespoły od sześć S i będzie wspierał iOS piętnaście prawie na pewno. Tu będziemy zaraz wchodzić w, w następny przedział. Gdybym ja miał się zastanawiać nad wyborem jednego urządzenia z tego przedziału, to prawdopodobnie brałbym używaną siódemkę. Jeżeli dałoby radę się szarpnąć, nawet trochę przekraczając budżet. iPhone siedem wystarczy Wam na lata. Przechodzimy do następnego przedziału cenowego, to jest do siedmiuset pięćdziesięciu złotych. I tu mamy w zasadzie mm, jako nowy telefon absolutnie brałbym iPhone'a S E.
Chociaż nie będzie miał wsparcia dla iOS piętnaście. I teraz dlaczego, dlaczego brałbym sobie iPhone'a S E? Dlatego, że on będzie bardzo, bardzo długo sprawny. Jeżeli go zapakujecie w dobrego case'a, czyli będzie miał bezpieczną tą obudowę, że nie pęknie tak jak jeden z naszych, to absolutnie wystarczy Wam na, na lata. Nie przejmowałbym się tym bardzo, że, że nie będzie wspierał iOS piętnaście. Jeżeli brałbym używany, to brałbym siódemkę. Przy siódemce należy już zacząć zastanawiać się nad dyskiem. Wszystkie te iPhony, które tu wybieram, są iPhone'ami o podstawowej, podstawowym rozmiarze dysku, rozmiarze dysku, czyli absolutnie minimalne dyski. Natomiast siódemka robi już całkiem niezłe zdjęcia i filmy, co szybko ją zapycha, więc y, sugerowałbym trochę większą y, pojemność y, dyskową. W przedziale do siedmiuset pięćdziesięciu złotych z nowych mamy też sześć S A, którego możecie trafić. Tu jest pewna taka, pewne zderzenie, że tak powiem. Jeżeli chcecie, żeby dziecko miało większy lub dla siebie kupujecie o większym ekranie, jak najbardziej polecam sześć S A. Jeżeli ma leżeć lepiej w dłoni, to iPhone S E jak najbardziej powinien spełnić swoje zadanie. Mamy sześć S A z nowych lub, tu warto się zastanowić, sześć S Plus. Była taka konstrukcja. Dobra, i wchodzimy teraz w bardzo ciekawy przedział, czyli przedział do tysiąca złotych. Z nowych absolutnie siódemka rozbija tutaj bank. Warto się zastanowić, czy może, można ją podbić do stu dwudziestu ośmiu giga, bo wtedy wystarczy na, na bardzo dużo zdjęć i filmów. Jeżeli na przykład nie chcecie y, przepłacać za ten telefon, to możecie zrobić to, co ja. My zawsze kupujemy to minimalne wersje, natomiast mamy po prostu iClouda wykupionego rodzinnego, od dwustu giga już absolutnie dźwiga podział rodzinny. Czyli tak, iPhone do, do tysiąca złotych, absolutnie siódemka. Jeżeli używany, to iPhone siedem Plus polecam rozważyć, po prostu jest większy, ma ten ekran jest, jest bardzo duży. Te bardzo podobne podzespoły, bardzo fajna konstrukcja. Następny przedział to do tysiąca pięciuset złotych, czyli jeżeli macie tysiąc pięćset złotych, to ja bym wybrał ósemkę, iPhone osiem. Jest bardzo dobry, bardzo mocny telefon, myślę, że pięć lat absolutnie posłuży. Jeżeli wybierałbym do tysiąca pięciuset złotych używany, no to w zasadzie jest, jest bardzo ciekawa konkurencja, bo wybierałbym między iPhone'em osiem Plus a iPhone'em dziesięć, czyli X. I teraz tak, osobiście wybierałbym dziesiątkę, bo dziesiątka chociaż ma, ma, ma mniejszą konstrukcję, w sensie jest mniejsza, to ma ekran większy od osiem plus, bo jak zwrócicie uwagę, to nie ma tych tutaj ramek, tych na dole, więc ekranu jest więcej, więc do tysiąca pięciuset złotych używanych Osobiście brałbym X-a. Bardzo dobre telefony, jeżeli dacie radę znaleźć X-a, nawet brałbym go zamiast iPhone'a osiem Plus. Teraz tak, do dwóch tysięcy złotych, następny ciekawy przedział. Mamy bardzo ciekawą konkurencję w nowych telefonach, bo w zasadzie w tym przedziale cenowym mamy iPhone'a osiem Plus, czyli bardzo duży ekran, starsza konstrukcja, albo iPhone'a S E, tego nowego S E, który jest w obudowie od iPhone'a osiem, natomiast procesor ma na przykład z jedenastki. Więc osobiście ja bym brał iPhone'a S E, tego dwa tysiące dwudziestego, bo jest piekielnie, piekielnie szybki. I znowu on wystarczy na sześć lat. Jeżeli brałbym taki iPhone, to oczywiście brałbym go raczej dla siebie, a potem bym go oddał jakiemuś, któremuś z dzieci. Więc jak najbardziej to jest, no, wchodzimy już w obszar dosyć drogich zabawek. Domyślam się, że gdyby u nas taka zabawka była kupowana, to dziecko musiałoby uzbierać co najmniej połowę, żeby, żeby dostał drugie na, żeby dostał drugą połowę na takie urządzenie. Także tu jest ciekawa, ciekawy wybór, bo macie starszą konstrukcję iPhone'a osiem Plus, czyli bardzo duży ekran kontra mniejszy ekran, za to bardzo szybki procesor, czyli on na dłużej wystarczy. W kategorii używanych mamy iPhone'a X S, bardzo dobry podbite, podbita dziesiątka S, więc ona będzie wystarczać Wam na, na bardzo długo. Gdybym miał wybierać w, w tym przedziale, w ogóle czy bym kupował nowy, czy używany, to bym brał X S-a. Ja bym brał dziesiątkę, bo jest, wiem jak się sprawuje moja dziesiątka, także ja bym brał tu, nie, był, nie brałbym nowego, tylko brałbym e, używany, używaną dziesiątkę. Do trzech tysięcy złotych. Jako nowy telefon mamy X dziesiątkę S lub jedenastkę. Dziesiątkę S brałbym zamiast jedenastki, bo jedenastka jest większa, ale ma gorszy ekran. W sensie ma wsadzony starszy model ekranu, czyli nie widać prawdziwej czerni na nim. Także ja bym brał na pewno dziesiątkę S. Natomiast w kategorii używanych ewentualnie bym rozważał jedenastkę Pro, ale tak naprawdę wolałbym dziesiątkę S Maxa, czyli po prostu większą, większy telefon. Jeżeli miałbym wybierać z te, z tej kategorii, to brałbym nowego dziesięć S, dlatego że jest, będzie piekielnie szybki, a duży ekran w zasadzie nie jest mi potrzebny. Gdybym dobierał na przykład dla siebie teraz telefon, to bym zrobił następującą rzecz. Wziąłbym tą, tego, tą dwunastkę Pro Max do, do ręki i zobaczył, czy dobrze Wam leży w dłoni, bo zdjęcia robię obłędne. Natomiast jeżeli dobrze Wam leży w dłoni, to bym brał dwunastkę Pro Max, która kosztuje pięć tysięcy siedemset. Natomiast Nie brałbym, broń Boże, dwunastki Pro po prostu, bo jest o pięćset złotych tańsze od Pro Maxa, a, a różnica jest jakby niewielka. Natomiast rozwa- rozważyłbym iPhone'a dwunastkę mini, bo podobno fantastyczne leży w dłoni. Staramy się założyć y, jakiś post na Cyberpapie, gdzie każdy będzie mógł wrzucić informację, że ma do sprzedania jakiegoś, jakiś iPhone i na tej podstawie jakby będziecie mogli się wymienić jakimś urządzeniem, może uszczęśliwicie jakieś dziecko na świecie. Dobra, dziękuję Wam bardzo.